Dzień dwieście dwudziesty czwarty, robię napadów aż do premiery G T A sześć. Ten prawdziwy Zane dwa trzy siedem napisał: zrób akcję we fleka, ale ubierasz się jak Lester i hakujesz. Jedyna sensowna koszula, którą znalazłem, prezentuje się w ten sposób. No trochę mało Lesterowa, ale lepszej nie dało się znaleźć. Najgorsze dżinsy, jakie się udało znaleźć, wyblakłe normalne się zwą. Chyba pasują. Buty niechaj będą popielate. I oczywiście okulary. Trudno jest znaleźć takie przypołowe jak nosi Lester, ale powiedzmy, że te w miarę pasują. No to zaczynamy. <laughs> Zobaczmy, czy mój outfit pasuje. No właśnie, koszula jest zbyt jasna. Spodnie też sobie zbyt jasne, ma takie ciemniejsze. Ale jeszcze takie wyblakłe. No cóż, no, troszeczkę jestem jaśniejszy niż on. W sumie włosy też mam jaśniejsze. Więc jestem jaśniej oświecony Lester. Lesterka. E, jak być wiertnikiem oczywiście. I możemy zacząć. W sumie taki rozkład, że ja sześćdziesiąt procent, a moi pomocy czterdzieści procent w sumie pasuje. Niechaj będzie. E, stroje, nie kurwa, złe stroje! Przerywam akcję! Stroje musimy dać zapisane przez gracza i dopiero teraz możemy startować. No i teraz strój jest dobry. Możemy lecieć. Moja postać porusza się jak Lester. <laughs> Naprawdę się wczuwa. Czemu ta postać tak się porusza? Jest inna animacja dla faceta i dla kobiety i... Jeszcze jak facet może tak chodzić, powiedzmy, że to jest okej, ale... Kobieta chodzi jak goryl? No come on. W ogóle zobaczcie rozkład, jadę westę, um westę. Jeszcze ci aerodynamiczny mi odpala. Nie jest... Eee! To był sabotaż! Aha! Kolejny sabo... Kolega ma lagi. Albo ja mam lagi. Kto z nas ma lagi? Witam serdecznie. Dawno, dawno, ale to dawno temu hakowałem ostatnio. Więc zobaczymy, co tym razem. Czy uda mi się zhakować wszystko za pierwszym razem? Kolego sympatyczny. Dawaj, biegniemy, robimy elitę! Nie no, może aż tak to nie, ale... Nie no, tempo, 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 tempo! Dajcie mi hakowanie, please. Podoba mi się to, że... Hmm. Po prostu mi się podoba. Hello. Ja w węże jestem dobry. Nie wiem posługiwać się wężem. Naprawdę. Nie kłamię. Bo co miałbym kłamać? Emocje. Zobaczcie, tuż, tuż, prawie zajebałem się, ale się udało. W ostatniej chwili się udało wyratować. Czy razem się uda? Tak.
To da się na skróty jechać gdzieś. Ale nie jestem tyle pojebany! Ja pierdolę! Lagi! Lagi, widzicie lagi? Widzieliście, jaki lag był? Ja pierdolę, naprawdę. Tragedia. Teraz muszę na skróty pojechać. Żeby wrobić się. Widzicie to? Nadrobiłem czas. Gitara. I ostatni teraz. Hmm? No gro, please. Gdzie jestem? Tutaj lecę. Tym razem z prawej. Podchwytliwe, podchwytliwe. Dobra. Mhm. Ja pierdolę. To jest trudne. Myślałem, że zabawy z wężem są prostsze. O co chodzi? I tyle, koniec. Mamy to. Ja pierdolę. No hacker machen Lester potrafi. Mhm. Kontynuuj. Jesteś na miejscu. Application. Aktywować proszę. Aha. No może i tak. <laughs> Ja bym założył maskę i wszedł normalnie. Udaje się do skrzynki bankowej. Także dawno nie wierciłem. Więc to będzie komedia. Już nie, w kasynie się wierci. Pod, na podobnej zasa- zasadzie. Albo nawet na identycznej. No zobaczymy. Wiertło dajmy na maksa i przesuwajmy gałkę. Aha. Może jednak nie na maksa wiertło? Nie. Ja pierdolę, trudne to. Zawsze jestem kierowcą. Mhm. Ja pierdolę, to jest szybkie. Czemu tak się robi? To nie jest speedrun, to jest slow run. Naprawdę. To jest trudne. Dawaj. Ja pierdolę. Wiecie to ile tam zostało niby? Komedia. Komediant. Jestem. O co chodzi? <laughs> No dawaj, wsiadaj. Please. Jedź. Ja się nie spodziewałem, że rola tej osoby, która hakuje, a także wierci, jest taka trudna, nie? Ja zawsze, ale to zawsze byłem kierowcą. To jest mój pierwszy materiał chyba na YouTubie, w którym jestem gościem, który jest na wiertle. To jest takie skomplikowane. Wydaje mi się, że nawet w kasynie jest prostsze to wiercenie. To jest jakieś strasznie skomplikowane. Nie wiem, o co chodzi. Możliwe, że to jest po prostu kwestia tego, że gram jako Lester. Jestem nieporadny. Jest taka możliwość. No dobra, pierwsza fleka podczas premiera z dwa ukończona. Dobrze właśnie ten tydzień z premiami od fleki zacząć, bo to jest bardzo prosty i jak widać przyjemny napad. Czasem się uda, czasem się nie uda. <laughs> Nie no, finalnie zarobiłem kasę. A raczej zarobię, za chwilę będzie podsumowanie, ale no to była padaka, nie ma co się oszukiwać. Zobaczmy. Nie kasy. Nie, no jak to złoto? <laughs> Dodam, dodam. Mamy trzysta koła. Spoko. Ej, fleka jest strasznie fajna. Ej, zobaczcie, ma takie padaki. Tylko minuty nam zabrakło do elity. No, a było mnóstwo miejsc do naprawy, nie? Ciekawe. Witam serdecznie w Arkuszumem. Tym razem usypiamy kolumnę numer dwa, akcja we Fleka. Po raz drugi. trzysta jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt dolarów, proszę Państwa, musimy wpisać. I teraz, jak lecimy sobie w dół, to mamy podsumowanie, z którego wychodzi, że dzień dwieście dwudziesty czwarty naszej pięknej serii kończymy z wynikiem sto dwadzieścia pięć milionów sześćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset czterdzieści trzy dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.